Hej, hej, typer z YouTube'a z tej strony. Witamy Was w moim programie Buk Zapłać. Przed nami Liga Mistrzów, pierwsze mecze półfinałowe. Emocje zatem sięgają zenitu, no i na pewno będzie się działo. Środa, szóstego maja, godzina dwudziesta czterdzieści pięć. Zaglądamy na Camp Nou, gdzie F C Barcelona podejmuje Bayern Monachium. F C Barcelona kontra Bayern Monachium. Mój typ na ten mecz nie powinien być dla nikogo zaskoczeniem. Typuję zwycięstwo gospodarzy, które bukmacherzy wyceniają na jeden siedemdziesiąt gram za pełną stawkę, która pozostała mi w puli, czyli trzysta. Środowe spotkanie będzie wyjątkową, sentymentalną podróżą Pepa Guardioli, który wraca na Camp Nou. Guardiola przez ponad dekadę był piłkarzem Barcelony, następnie trenerem rezerw, a w dwa tysiące ósmym roku przejął pierwszą drużynę Blaugrany. No i był to początek wielkiej ery Barcelony, dominacja Blaugrany zarówno na krajowym, jak i europejskim podwórku, era tiki-taki, wiele sukcesów, których nawet nie sposób wymienić. No i cóż, wystarczy jeszcze dodać, że Barcelona tak naprawdę do tej pory bazuje na tym, co wypracował właśnie Pep Guardiola. Teraz hiszpański trener wraca na Camp Nou, ale już jako szkoleniowiec Bayernu. Podejrzewam jednak, że większych kurtuazji nie będzie. No i od pierwszej minuty Bayern będzie robiły wszystko, by pokonać Barcelonę. Ostatnio jednak Bawarczycy nie imponują formą. W lidze przegrali z Leverkusen, co prawda w rezerwowym składzie zero do dwóch, no ale kilka dni wcześniej w Pucharze Niemiec w półfinale polegli z Borussią, kompromitując się w rzutach karnych. W Lidze Mistrzów także słabe mecze. Wyjazdy do Doniecka czy do Porto kończyły się dla Bayernu nieudanie. Z Szachtarem remis zero do zera, z Porto porażka jeden do trzech. No i dopiero w rewanżach Bawarczycy odrabiali straty, ale cóż były te mecze w porównaniu do wizyty na Camp Nou, a Barcelona ostatnio w nieziemskiej formie. Messi, Neymar i Suarez po prostu są w jakiejś kosmicznej dyspozycji, strzelają gola za golem. Ostatnio z Cordobą piłkarze Barcelony urządzili sobie trening strzelecki, zwycięstwo osiem do zera. Także w Lidze Mistrzów w pojedynkach z Manchesterem City czy P S G, tak więc drużynami, które chciały walczyć o jak najwyższe cele, chciały walczyć o zwycięstwo w Champions League. No Katalończycy wręcz bawili się z rywalami, ośmieszali piłkarzy rywali.
No i sądzę, że tym razem też nie będą mieli litości dla Bayernu. Bayernu, który przystąpi do tego meczu bez Arjena Robbena. Robben dopiero co wrócił po kontuzji, a w meczu z Borussią złapał kolejny uraz. Cała ta historia z kontuzją Robbena jest chyba jakimiś grubszymi nićmi szyta. Były gwiazdor Bayernu Thomas Helmer wręcz oskarżył Guardiolę o, o to, że to przez niego Holender doznał kontuzji. No i chyba jest w tym jakieś ziarnko prawdy, no bo ta sytuacja zbiegła się z dymisją głównego lekarza Bayernu, który miał zrezygnować z pracy wskutek nieporozumień właśnie z Guardiolą. Zresztą w Bayernie nie zagra też Franc Ribery, Francuz cały czas jest poza grą. Do tego Robert Lewandowski będzie występował w specjalnej masce. W ostatnim meczu znokautował go bramkarz Borussii, Borussii Langerak. No i też nie wiadomo, czy Lewy będzie w stu procentach przygotowany do gry. Piłkarze Barcelony z kolei bez żadnych problemów zdrowotnych. No i wydaje się, że na Camp Nou gospodarze Blaugrana po prostu zmiecie Bayern z powierzchni ziemi. Tak typuję zwycięstwo gospodarzy jeden siedemdziesiąt, stawka trzysta. No i cóż, środa, szóstego maja, czekamy na końcowe rozstrzygnięcie.